No i tego właśnie ranka, kiedy popijałem herbatę w miejscowej kawiarni z łopatą opartą o krzesło, podeszła do mnie jakaś starsza jejmość i spytała, czy pomógłbym jej przesunąć magiel żelazny, który, jak powiedziała, jej szwagier dla niej zostawił. Ale zostawił go nie w tym pokoju, gdzie trzeba, zostawił go w salonie, a ona rzecz jasna chciała go mieć blisko kuchni. To był prezent od szwagra. Rozumie pani? Ten magiel. Ale zostawił go w salonie. To było głupie miejsce na magiel. Nie można go było tam trzymać. No, zgodziłem się jej pomóc. Mieszkała bardzo blisko. Ale jak tam przyszedłem, no to się okazało, że ja tego magla w ogóle nie mogę ruszyć z miejsca. Ważył chyba z 500 kilo. No i próbowałem. Robiłem co mogłem, a ta starsza jejmość tylko stała nade mną i poganiała. I zachęcała. No więc po paru minutach powiedziałem jej: moja pani, dlaczego pani nie wsadzi sobie tego magla w dupę? A zresztą, kto dziś jeszcze używa magla? Niech se pani kupi suszarkę obrotową. Miałem wielką ochotę przerobić ją na miazgę. Ale że byłem w świetnym humorze z powodu tego odśnieżania, to tylko wziąłem łopatę, dźgnąłem babę w brzuch i zamilkłem. Przepraszam. Czy mam zabrać tę popielniczkę, która pani zawadza? Nie ma pani miejsca na szklankę. Niewiele by brakowało, a szklanka by spadła. Albo popielniczka by spadła. Muszę uważać na dywan. Nie, nie ze względu na siebie. Przez szacunek dla ojca. Ma bzika na punkcie porządku, czystości. Nie cierpi bałaganu. Więc skoro, jak widzę, nie pali pani w tej chwili, to pozwoli pani, że ja odłożę tę popielniczkę.